To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie konkurs kwalifikacyjny do zawodów sobotnich w Ruce. Wygrywa Wellinger przed Deschwandenem, Leyhe, Aignerem, Forfangiem, Raimundem, Geigerem, Tschofenigiem, Ryo Kobayashim i Zografskim. Ogólnie rzecz biorąc, cieszę się, że w końcu zaczyna. Rok temu nie byłem tak pozytywnie nastawiony. Można powiedzieć, stary ja, stara miniaturka, nawet Eisenbichler się uchował. Naprawdę nie miałem pomysłu na inną miniaturkę, inną grafikę. Tak jak mówię, był Eisenbichler na miniaturce, w zasadzie jest, a nie ma go razem ze Schmidtem w Kuusamo. I ogólnie rzecz biorąc, naprawdę czekałem, czekałem, nie mogłem się doczekać, kiedy w końcu to się zacznie i w końcu jest to zima, nie jest hybryda, tylko faktycznie to jest zima, nowe obcięte limity. Na pewno będzie o czym dyskutować przez cały sezon, ale ogólnie cieszę się, że w końcu to się zaczyna. Dla mnie to jest dwudziesty sezon, więc jak popatrzyłem sobie wstecz, Goldbergery, Helwarty i inne tym podobne wynalazki, które jeszcze pamiętam, co prawda z końcówki, zwłaszcza Goldbergera, ale jeszcze tych zawodników pamiętam, czy chociażby Harada, ale to bardziej z Igrzysk Olimpijskich w Pragelato, kiedy się po prostu pojawił, to no robi to wrażenie mimo wszystko, jak tak patrzę wstecz. W każdym razie wygrywa Wellinger i ogólnie skoki bardzo dobre, chociaż tutaj wydaje się, że troszeczkę warunki na samej końcówki nie były aż tak dobre, ale ogólnie jak na Rukę było w miarę w porządku, chociaż Kraft mógłby mieć inne zdanie na ten temat, być może też Tate Franz, chociaż on akurat dostał dyskwalifikację. I całościowo Wellinger skoczył bardzo dobrze i lądowanie też było całkiem niezłe i też było trochę świeżego śniegu, więc wydaje mi się, że to też trochę wpływało na to, że ten rozbieg mógł być odrobinkę wyżej ustawiony, gdyby w ogóle nie było śniegu i byłoby po prostu twarde, ubite wszystko do samego końca, jeśli chodzi o zeskok, a tutaj troszeczkę świeżego śniegu było i było ryzyko, że chociażby Leyhe te narty mogłyby się bardziej rozjechać, a skok najdłuższy, ale i tak w miarę pewnie ustany. Drugie miejsce Deschwanden, skok bardzo dobry na treningach, tak bez rewelacji, ogólnie Szwajcarzy poza Deschwandenem i Amanem w sumie też, no bez rewelacji, trochę po prędkościach najazdowych dostali, ale o tym później. W każdym razie Deschwanden, fajne warunki z krótszej belki i ten skok bardzo ładnie trafiony, naprawdę bardzo ładnie trafiony, jeśli chodzi o Deschwandena, no i wydaje mi się, że to jest jego górna granica możliwości w tym momencie, bo to był naprawdę bardzo dobry skok, bardzo ładnie trafiony, jeśli chodzi o wszystkie po prostu elementy, ale to oznacza, że ten sufit u Deschwandena jest naprawdę wysoko i został zachowany, zresztą podobnie jak u Zografskiego po prostu sezonu letniego. Trzecie miejsce Leyhe, skok najdłuższy, bardzo fajne warunki, długa jeszcze belka i trochę mu się rozjechało lądowanie, ale skok bardzo dobry i też potwierdzenie tego, co się działo na treningach. Czwarty Aigner, ogólnie na treningach no bez rewelacji, raczej tam razem z Fettnerem gdzieś się błąka w okolicach trzydziestego miejsca, można tak powiedzieć, a ten skok wyszedł mu, Fettnerowi nie za bardzo, ale jemu wyszedł jeszcze warunki no powyżej średniej dość wyraźnie. Jest naprawdę bardzo fajny skok i kto jak to, ale Austriacy cierpią na tym obciętym limicie bardzo. Piąte miejsce Forfang, skok bardzo przyzwoity, chociaż nie spodziewałem się, że ostatecznie da mu aż tak wysoką pozycję w kwalifikacjach. Szóste miejsce Raimund, też skok bardzo fajnie trafiony, ogólnie Niemcy się bardzo ładnie spisywali, w końcu czterech w czołowej dziesiątce. Siódme miejsce Geiger, no wyraźnie te warunki były powyżej średniej, może nawet bardziej niż w uśrednionym odczycie, bo na treningach raczej Geiger tak, no tak druga dziesiątka bez rewelacji.
Ósme miejsce Tschofenig. Bardzo wierzę w Tschofeniga, mimo tego, że na treningach było nawet słabiej, to i tak wierzę, że na przestrzeni całego sezonu Tschofenig będzie miał jeszcze lepszy sezon niż poprzedni, a poprzedni był już naprawdę bardzo, bardzo dobry. No i nie dziwię się, że po prostu wszyscy patrzą na niego jak na przyszłą gwiazdę, jak na przyszłego Stefana Krafta, bo bardzo dużo wskazuje na to, że będzie to dobry zawodnik i Red Bull w większości przypadków, podkreślam, w większości przypadków, no to do stajni trafiają naprawdę kozacy, czy to przyszli, czy obecni, jeśli chodzi o Red Bulla, i Red Bull aż tak często się nie myli, chociaż niektórzy zawodnicy no, dostają tego Red Bulla i jakoś się o tym po prostu zapomina, jeśli chodzi o kask, chociaż te kaski zostały ostatnio zmodyfikowane na, można powiedzieć, polecenie FIS-u, który zauważył, czy raczej myśliciele z FIS-u doszli do wniosku, że kask, który jest w szachownicę srebrno-błękitną, czy raczej srebrno-granatową, można tak powiedzieć, może kojarzyć się z puszką piwa, przepraszam, puszką energetyku, która ma barwy srebrzysto-niebieskie, tak to nazwijmy. No naprawdę to jest coś niesamowitego, jak można było do tego dojść. Dopiero teraz dziewiąte miejsce Ryoyu Kobayashi. No skacze dobrze Ryoyu, ale bez rewelacji. Zresztą kiedy rywalizuje na swoim podwórku, to bardzo ciężko ocenić tak naprawdę, w jakiej jest dyspozycji. Dziesiąte miejsce Zografski, drugi trening bardzo dobry, a wydaje mi się, że ten skok kwalifikacyjny i tak nie był najlepszy. Trochę przerzucił w drugiej fazie lotu, tak mi się wydaje. Czy raczej może trochę za bardzo zadarł narty, ale też ten skok był spóźniony. I tak z tego spóźnionego skoku bardzo, bardzo fajny występ. I reprezentacja Polski, dwudzieste dziewiąte miejsce Żyła, skok mocno spóźniony, trzydzieste pierwsze miejsce Zniszczoł, skok mniej więcej taki jak na treningach, trzydziesty piąty Stoch, skok mocno spóźniony, Kubacki trzydziesty dziewiąty, no wyglądał tak jak stary Kubacki, czterdziesty szósty Wąsek, gdzieś tam była przebitka z treningu, że znowu go tak skręcę jak na pod koniec letniego Grand Prix, co jest no mocno niepokojącym sygnałem. Na treningach u Wąska wyglądało to źle i w zasadzie przez wszystkie skoki, wszystkie trzy serie, no to tylko Stoch był raz w czołowej dwudziestym dziewiętnastym miejscu, za to w pierwszym skoku w ogóle nie wszedł do kwalifikacji, gdyby to były kwalifikacje. I zawieszenie ze względu na to mojej opinii jest podobno choroba, po prostu nie są w pełni sił, czy są raczej po chorobie, więc wstrzymać można się jak najbardziej, ale rozpoczęcie sezonu co najmniej nierewelacyjne, tak to nazwijmy, no bo szanse na punkty są, ale raczej o pierwszej dziesiątce, no, no będzie ciężko, po prostu będzie ciężko w następnym sezonie, przepraszam, w następnym dniu, aczkolwiek no to jest początek sezonu i nawet jak dzisiaj palne typowania takie bardzo pobieżne na cały sezon, czyli Kryształowa Kula, Puchar Narodów, pozycja Polski, jeśli chodzi o Puchar Narodów, no to jest bardzo, bardzo luźne typowanie. Austria siedemnasty, Herl występ przyzwoity, dwudziesty, Hayböck, lewa narta mu dość mocno uciekła, na treningach było lepiej, znaczy uciekła, trochę niżej poszła i jakoś szybko tego nie skorygował, bezpośrednio za progiem, tylko nieco dalej. dwudziesty pierwszy Kraft, Kraft z tak potężnymi problemami, był wyraźnie wyżej od reszty reprezentantów Polski, czyli pozostałych i wydaje się, że no, trening pierwszy wygrany, drugi wygrany i tutaj to wyglądało dosłownie tak, jakby dostał potężną lutę z jego lewej strony, czy też może w zasadzie prawej, tak naprawdę trudno powiedzieć, jakby dostał potężną lutę po prostu za progiem, bo na samym progu to wyglądało w porządku, bardzo w porządku wyglądał ten skok, a tutaj no to naprawdę mam wrażenie, że on po prostu dostał potężną lutę z boku i taki był efekt i chwała mu za to, że w ogóle się wyratował, jeśli chodzi o kwalifikacje, bo po prostu to dociągnął, tak jak paru innych zawodników. trzydziesty Fettner, no ten skok mu nie wyszedł, spóźniony.
Można powiedzieć, że ten cały układ podczas wyjścia z progu to się nie spięło, że w zasadzie klatka piersiowa wyprzedziła narty i ten skok był słaby jak na Fettnera, ale spokojnie wystarczyło do kwalifikacji. Norwegia szesnasty, Sundal, skok pierwszy, jeśli dobrze pamiętam, no bardzo dobry, bardzo, bardzo długi. Drugie miejsce, jeżeli dobrze pamiętam, w treningu pierwszym, a no całościowo skoki w porządku, mniej więcej tak jak na przestrzeni poprzedniego sezonu. dziewiętnasty Granerud, jeden z treningów bardzo dobry, a tutaj wydaje mi się, że trochę przerzucił tuż za progiem, jeśli chodzi o skok kwalifikacyjny. dwudziesty piąty Lindvik, no Lindvik, szczerze mówiąc, wygląda tak jak przez większość poprzedniego sezonu, a nie wygląda tak jak na początku sezonu, kiedy naprawdę bardzo fajnie skakał w Wiśle, więc być może to jest zwiastun takiego sezonu podobnego do olimpijskiego, kiedy on też zaczynał tak no średniowo, a ostatecznie no to na finiszu było podium generalki, były po prostu, można powiedzieć, najważniejsze lewy wszędzie tam, gdzie mógł zdobyć jakieś osiągnięcia, no bo złoto olimpijskie, złoto mistrzostw świata w lotach naprawdę to no robiło przeogromne wrażenie jeszcze podium, jeśli chodzi o T C S. dwudzieste szóste miejsce Tande, skok przyzwoity, ale bez rewelacji. czterdziesty Wilmstadt bardzo mocno na narty, ale nie na samym progu, tak jak Kraft, tylko troszeczkę dalej. Nie wiem, czy to nie było aż za bardzo do przodu przesunięte. Dalej Słoweńc, jedenasty Lanišek, dwunasty Zajc. Skoki przyzwoite, ale no jak na nich bez rewelacji, chociaż patrząc jak lato wyglądało, no to jest wprost rewelacyjnie. Lanišek na treningach też potwierdzał, że no dobrze skacze, dobrze skacze, nie tak jak na początku poprzedniego sezonu, kiedy był naprawdę strasznie mocny, ale być może Ruka też trochę tutaj pomaga, jeśli chodzi o Laniška. czternasty Peter Prevc, no bez rewelacji skacze Peter Prevc, ale i tak ten skok kwalifikacyjny, czy raczej pozycja w skoku kwalifikacyjnym była naprawdę przyzwoita. dwudziesty ósmy Jelar, no tak trafił z obniżeniem belki i nie za bardzo z warunkami. I czterdziesty dziewiąty Domen Prevc, no jeden z treningów bardzo dobry, jeśli dobrze pamiętam, drugi średnio, tutaj bardzo średnio, bo Domen po prostu bardzo spóźnił skok i nawet jak na siebie wyszedł bardzo nisko nad bólem, no i on musiał się wysiłować, nażyłować, żeby była ta kwalifikacja i ostatecznie wystarczyło. Co nie zmienia faktu, że gdyby pewnie Domen naprawdę dobrze trafił w próg, no to mógłby skoczyć ze sto czterdzieści pięć metrów, nie byłoby w tym żadnego problemu. Zależy jeszcze, czy ułożyłby mu się wiatr tak jak na początku, czyli na końcu z przodu, a w środkowej fazie delikatnie z boku, z tyłu, to raczej pod Domena i pod Krafta. Po tych zawodników, którzy lecą trochę wyżej, no to raczej na początku wiatr z przodu, a niewiele dzieje się na końcu, jeśli chodzi o lot. Dalej, Niemcy, trzynasty Paszke, skok bardzo ładnie trafiony i fajne warunki, osiemnasty Hamann, najsłabszy, a i tak ten skok był spóźniony, dość mocno spóźniony, jeśli chodzi o Hamanna, więc skoro z tego skoku Hamann zrobił osiemnaste miejsce, taką odległość, przy nie jakichś bardzo dobrych warunkach, to wydaje się, że naprawdę moc tutaj u Niemców, przynajmniej na tym momencie, w tym momencie sezonu naprawdę robi wrażenie, w tym konkretnym momencie, chociaż ocenianie wszystkiego na podstawie trzech skoków, no to Z jednej strony bardzo chcę to zrobić, a z drugiej strony mam świadomość tego, że nawet po całym weekendzie będzie dość ciężko, jeśli chodzi o taką naprawdę rzetelną ocenę. Dalej, Japończycy. dwudziesty drugi Nikaido, skok bardzo fajny i też warunki pod niego właśnie na końcu z przodu. trzydziesty siódmy Junshiro, występ no przyzwoity, ale bez szału jak na możliwości Junshiro, które w zasadzie przez całe, przez kilka ostatnich lat cały czas są mniej lub bardziej uśpione. czterdziesty czwarty Naito, zapraszamy do debiutu w Pucharze Świata, jeśli dobrze pamiętam, bo nie sprawdziłem tego wcześniej, ale wydaje mi się, że on nawet nie debiutował, jeśli chodzi o Sapporo, więc zapraszamy do Pucharu Świata. pięćdziesiąty czwarty Nakamura, jeden ze skoków treningowych tragiczny i tutaj z tego co pamiętam Sakuyama pokazał, że był po prostu nur do przodu, jeśli chodzi o Nakamurę, ten skok wyglądał bardzo źle już na progu. I no, nawet przy tych obciętych limitach no, wykazał się Nakamura, że nie dostał się do konkursu głównego. Szwajcarzy, trzydziesty szósty Aman, występ w porządku, a najbardziej w porządku lądowanie, jeśli chodzi o Amana, bo w locie troszeczkę nim porzucał mimo wszystko. pięćdziesiąty pierwszy Imhof, który naprawdę bardzo źle skakał dzisiaj, bardzo źle i nawet prędkości najazdowe, o ile u Deschwandena Amana było w miarę w porządku, zwłaszcza Deschwandena, to i Peje i Imhof nie były to słabe prędkości najazdowe, bo słabe to ma chociażby Aigro, ale jednak jak na Szwajcarów, którzy zazwyczaj te prędkości najazdowe mają topowe, niewiele ustępują na przykład Wellingerowi, no to tutaj te prędkości, zwłaszcza tych dwóch zawodników, no troszeczkę odstawały, a Szwajcarzy, powiedziałbym, w granicach średniej, no to jest już dość niepokojący dla nich sygnał. No i Peje wydaje się, że też chyba dostał troszeczkę podmuchów nad bulą, ale no aż dwóch Szwajcarów tutaj odpadło przy tych limitach, no to no nie wyszło i drużynówka, no to mógłby być po-, bardzo poważny problem nawet z Deschwandenem, żeby dostać się do drugiej serii. Finlandia z Estonią, wiem, że Aigro jest teraz jakby przyklejony do reprezentacji Norwegii, być może gdzieś to przeniosę, być może nie. Zobaczę, jak to rozwiązać. piętnasty Kytosaho, który bardzo fajnie na treningach, druga dziesiątka, bardzo solidne skoki, jeśli chodzi o Kytosaho. Myślę, że na Rukatunturi naprawdę przynajmniej jeden taki konkurs będzie bardzo przyzwoity, być może od razu życiówka jeszcze wpadnie dla Kytosaho. trzydziesty drugi Valto, drugi skok słaby, pierwszy bardzo dobry, jeśli chodzi o treningi i mimo tego, że ten skok kwalifikacyjny też lewa narta troszeczkę poszła za nisko, słabe lądowanie, to i tak Valto naprawdę bardzo przyzwoite skoki, nawet jakiś tam potencjał na punkty jest i ogólnie jak patrzę na niego, to bardzo przypomina mi Zigela, jeżeli chodzi o skakanie daleko od nart, mimo wszystko te narty nie są jakoś bardzo szeroko prowadzone, często te narty mu się krzyżują, czasami się obijają za progiem. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać i z tych młodszych zawodników, z tej naprawdę młodszej generacji, to w tym momencie on bije Palosaariego bardzo wyraźnie. trzydziesty trzeci Aigro, skok fajnie trafiony, ale troszeczkę nim porzucało w powietrzu. czterdziesty drugi Mikko Ahonen. Zapraszamy do debiutu w Pucharze Świata, bo z tego co pamiętam nie miał jeszcze występu w Pucharze Świata, w kwalifikacjach miał owszem, ale jeszcze nie w konkursie głównym. czterdziesty trzeci Eetu Nousiainen. Przyzwoicie na treningach wygląda to lepiej niż na początku poprzednich sezonów, bo zazwyczaj początki sezonu Eetu są naprawdę słabe. A tutaj skok przyzwoity, czterdziesty piąty Aalto, no występ mocno poniżej oczekiwań patrząc po treningach i po tym jak wypadł na swoim podwórku, kiedy był zdecydowanie najlepszy. Swoją drogą tam pojawił się też Kiwu Song i on był na trzecim miejscu i można powiedzieć, że jakościowo powiedziałbym potencjał, no to spokojnie tutaj byłby na przedmiocie kwalifikacji, ale jednak jest oficjalnie tylko jako przedskoczek.
czterdziesty ósmy Palosaari, to odbicie mu kompletnie uciekło w górę i latem też Palosaari nie szalał, więc wydaje się, że być może to jest wahnięcie formy typowe dla juniora i jak to będzie wyglądać dalej, trudno mi powiedzieć. pięćdziesiąty drugi Pohjola, no występ przeciętny i ogólnie jestem rozczarowany tym, jak jest z Pohjolą, bo te kilka lat temu w okolicach roku dwa tysiące dwudziestego to naprawdę był ktoś, kto wyróżniał się może nie tak jak Palosaari w poprzednim sezonie, ale naprawdę z tego, można powiedzieć, przedziału między Kytosaho a właśnie Palosarim Valto on się wyróżniał zdecydowanie najmocniej. A można powiedzieć, że w tym momencie trochę, być może niedługo będzie zakończenie kariery, bo nie rokuje. No jestem rozczarowany tym, jak to się rozwija. I pięćdziesiąty szósty Cavilo, skok bardzo mocno przeciętny, ale też w kwalifikacjach tak to wyglądało, przepraszam, w treningach. Włosi, dwudziesty trzeci Cecon, być może, czy nie być może, bardzo duża szansa na to, że zobaczymy w końcu punkty, jeśli chodzi o Cecona. dwudziesty czwarty Bresadola, no jak on to wycisnął, robi to wrażenie. Dosłownie Kun z poprzedniego sezonu, kiedy tam wiało mocno z przodu, a belka była niska, to chociażby zniszczył też tak bardzo pięknie ciągnął skok, a tutaj Bresadola naprawdę ten skok wycisnął. Nie był tego najlepszy skok, ale i tak z tego skoku wycisnąłby spokojnie punkty. dwudziesty szósty Kampregger bardzo fajnie skacze, jeżeli chodzi, można powiedzieć, wszystko poza lądowaniem, bo to lądowanie naprawdę słabo to wygląda, chyba nawet gorzej technicznie niż to Amana, ale odległościowo te skoki wyglądają bardzo fajnie. Można powiedzieć, że od razu wchodzi naprawdę czwarty do drużyny i to tak wyraźnie czwarty do drużyny. czterdziesty siódmy Insam, ale skok mu też nie bardzo wyszedł i ogólnie jestem ciekaw, brakuje drużynówki w pierwszym periodzie, zdecydowanie brakuje tutaj drużynówki, bo chciałbym zobaczyć właśnie Włochów, Finów w starciu ze Szwajcarami i też U S A, bo U S A tutaj no nie wypadło jakoś bardzo dobrze, bo myślałem, że wszyscy przejmą kwalifikacje, że się uda, ale naprawdę Włosi znów na początku sezonu wyglądają bardzo dobrze, tym bardziej, że Bresadola jest po kontuzji, teoretycznie niepełny sezon przygotowawczy, a i tak jest całkiem nieźle już w tym momencie, może na przykład sezon, czy raczej szczyt formy przejdzie w troszeczkę innym momencie sezonu, na przykład na loty i Bresadola wtedy już naprawdę mógłby być dość mocny, nawet na pierwszą dziesiątkę. Dalej U S A trzydziesty ósmy Urlaub, występ przyzwoity, ale bez rewelacji, chociaż można powiedzieć, że chwała za to, że trochę bardziej lewą nartę przypilnował i jestem ciekaw, czy będzie to wyglądać podobnie podczas pozostałych serii. czterdziesty pierwszy Belshaw, trochę lepiej było na treningach, ale ogólnie wydaje się, że on z tej ekipy w tym momencie, momencie po prostu jest najmocniejszy. pięćdziesiąty Dino, skok spóźniony, ale wystarczyło. Wystarczyło, żeby dostać się do konkursu głównego i Franz osiemdziesiąt metrów zdyskwalifikowany, tu nie ma nawet co omawiać, bo wygląda tak, jakby dostał po prostu lutę z tyłu tuż za progiem. Tak to wyglądało, że go dusiło, że miał po prostu zwyczajnie pecha, a dyskwalifikacja no to już swoją drogą. I reszta świata tutaj malutko, no bo trzydziesty czwarty Ipciolu, jeden z skoków treningowych bardzo fajny, a tutaj trochę chyba za bardzo się stał, nie aż tak jak Bedri na pięćdziesiątym piątym miejscu, ale No to, że on spokojnie przechodzi kwalifikacje i nikogo to nie dziwi, no to pokazuje, w którym momencie jest teraz Ipciolu i pięćdziesiąty siódmy Dewiatkin. Są różne zawirowania, jeśli chodzi o Kazachstan, naprawdę duże zawirowanie, jeśli chodzi o finansowanie. Jest powiększona kwota dla nich w tym momencie, a przysłali jednego i to nawet nie na, najmocniejszego w tym momencie. Nie jest to Wasiliew, nawet Tkaczenko czy Muminow, tylko właśnie Dewiatkin, który teoretycznie nawet do podstawowego składu powinien się nie załapać nawet przy pełnej kwocie startowej. I ogólnie na krótko, czy raczej na szybko typowania. Kryształowa kula dla Krafta, jeżeli chodzi o Puchar Narodów dla Austrii, nie jest to zaskoczenie, a Polska, jeśli chodzi o Puchar Narodów, myślę, że będzie to miejsce piąte, że to się rozkręci, ale wydaje mi się, że może być to po prostu miejsce piąte i że w końcu musi się zdarzyć taki moment, że gdzieś tam to nieco młodsze pokolenie w tym momencie będzie musiało być tym, można powiedzieć, tym frontmanem, jeśli chodzi o zespół reprezentacji Polski, bo wydaje się, że w końcu, mówiłem to już pewnie nie raz, ale powiem to, że Stoch po prostu już nie będzie w stanie wznieść na tak dobry poziom w dłuższej perspektywie. To, że gdzieś tam może nawet złapać podium, mnie nie zdziwi, ale że będzie w stanie regularnie być w czołowej dziesiątce, tak naprawdę regularnie, regularnie, to raczej jest mało prawdopodobne i że po prostu ząb czasu gdzieś tam musi w końcu odcisnąć swoje piętno na tych zawodnikach, a Zniszczoł, przypominam, Zniszczoł dobija już do trzydziestki. Wąsek już rocznik dziewięć dziewięć, dwadzieścia cztery lata, też ten czas, można powiedzieć, ucieka, ale jednocześnie no, dla tych wszystkich z gorącą głową podobno była choroba, czy raczej nie podobno. Najprawdopodobniej to nie jest żadna plotka, tylko po prostu tak było i jak to będzie wyglądać za tydzień? Jestem ciekaw i czy okaże się, że byle do Engelbergu, w Engelbergu będzie no trochę lepiej, coś tam ruszyło, jak to w Engelbergu, a później okaże się, że jeżeli ktoś miał szansę jakieś tam na podium T C S-u, no to pierwszy konkurs, para, szóste miejsce, jeśli chodzi o przegranych i do widzenia, jeśli chodzi o jakiekolwiek szanse na wynik w T C S-ie. Jestem ciekaw, w którą stronę to pójdzie, bo na razie to nie napawa optymizmem, nawet biorąc pod uwagę, że nie było wcześniej skoków reprezentacji Polski na tej skoczni w tym sezonie i że jest choroba gdzieś tam w tle przebyta. I to jest jednak mimo wszystko do dyskusji. I dyskusji, która po prostu zostanie zweryfikowana przez to, jak będą prezentować się reprezentanci Polski na przestrzeni pierwszego periodu Pucharu Świata. To tyle. Do usłyszenia.